Z racji tego, że już dzisiaj wychodzi drugi sezon 1670, czy wiedzieliście o tym, że poza tym, że toczy się to w fikcyjnej Adamczysze, jest oczywiście taka nazwa i zostało to zaczerpnięte, ale nie kręcono to tam. Ale miejsca, w których to nagrywano, naprawdę istnieją. Pierwszym punktem, gdzie kręcili głównie, no to skansen w Kolbuszowej. Powstała większość scen, dwór Jana Pawła, karczma, wieś. Specjalnie do serialu zbudowano nawet dodatkowe budynki. Numer 2. Zespół cerkiewny w Radrużu, czyli Muzeum Kresów w Lubaczowie. Wnętrza i plenery sejmiku. Dzięki temu mamy autentyczny klimat XVII-wiecznej Polski. Numer 3. Podklasztorze w Sulejowie. Opactwo cystersów. Średniowieczne mury i klasztorne zabudowania dodały serialowi powagi i historycznego tła. Numer 4. Wieś Adamczycha, Mazowsze, okolice Ostrołęki. Tak naprawdę istnieje, tak jak już wcześniej wspominałem, ekipa nagrała tam część scen, by podkreślić wiejski klimat. Oraz numer 5 oczywiście to Warszawa. Część zdjęć powstała w stolicy, prawdopodobnie w pałacach i wnętrzach stylizowanych na dworskie. Kolbuszowa, Radruż, Sulejów, Adamczycha i Warszawa to właśnie z tych miejsc powstała serialowa Adamczycha, jaką widzimy. A ty chciałbyś odwiedzić prawdziwą Adamczychę? Subskrybuj, żeby nie przegapić ciekawostek przed premierą drugiego sezonu oraz żeby być na bieżąco.